Akurat jak się na południe zajedzie, będzie słońce.
Małgorzata Puchała-Janus, nauczyciel w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym. Dzisiaj się wybieramy na wycieczkę do Bałtowa. Jest to wycieczka zorganizowana y, dzięki y, hojności y, grup społecznych, które zorganizowały zbiórkę właśnie dla naszych dzieci. Udało się zebrać ponad dziesięć tysięcy. I dzisiaj właśnie wyruszamy w daleką podróż do Bałtowa.
Podopieczni Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Pińczowie wyjeżdżają na wycieczkę do Bałtowa. Pogoda na początek nie najlepsze, ale za kilka godzin będzie znośnie. Troszeczkę jest chłodniej, więc wycieczka na pewno się uda. Czary mary, znam przyszłość. Ale póki co wsiadamy do autokaru, a autokar jest kontrolowany przez policjantów z pińczowskiej policji, tak aby podróż była jak najbardziej bezpieczna. Autokar podstawia firma Jacek Kocel z Tomaszowa. Pogoda na wycieczkę doskonała, znacząco się ochłodziło. Za chwilę zacznie padać, ale czary mary, po godzinie pobytu w Bałtowie deszczyk ustanie i wycieczka będzie miała bardzo fajny finał.
A my gdzie idziemy? Gdzie nasze dzieci, czy... Jedziesz ze mną? Nie, ze mną jedziesz. Ja tam nie
Dokąd, dziewczyny, dzisiaj jedziemy?
Do Bałtowa.
Do Bałtowa. A co tam takiego ciekawego, że tam jedziemy? No? Nikt wam nie powiedział?
Dinozaury.
Dinozaury, park jurajski. A żyje to zwierzę jeszcze, czy już nie? Nie? Czyli wymarłe zwierzęta miliony lat temu, tak? I ciekawie będzie? Na pewno będzie ciekawie. Powiem wam, że byłem tam już nieraz i jest pięknie. Park jest ogromny i piękny. Warto jechać. I jeszcze chwila oczekiwania na zakończenie kontroli. Zapytamy prowadzącego kontrolę aspirenta Michała Majewskiego wynik tej kontroli i przy okazji zapytamy, czy jest to rutynowa kontrola wszystkich autokarów wyjeżdżających przez policjantów pińczowskiej policji, czy To było tylko jedno zlecenie.
No,
I co, samochód sprawny?
Oczywiście.
Dopuszczony?
Dopuszczony do ruchu. W czasie, w trakcie kontroli ewentualnie pan był kontrolowany przez inny patrol ruchu drogowego lub inspekcję transportu drogowego, pokazuje pan ten protokół, że byłeś pan kontrolowany. Protokół jest ważny trzy miesiące.
Panie aspirancie, Michał Majewski, aspirant. Czy taka kontrola autobusów jest obligatoryjna, to jest z urzędu, czy tylko na wezwanie organizatorów?
To jest na wezwanie organizatorów, nie jest to obligatoryjne. W okresie wakacyjnym są takie akcje, gdzie na przykład diagnostyka w Pasturce pana Kurczyny oferuje darmowe przeglądy dla autobusów wycieczkowych.
Dzisiejsza kontrola wysła, wyszła pozytywnie. Co pan sprawdzał?
Sprawdzaliśmy wyposażenie pojazdu, oświetlenie i podstawowe elementy pojazdu, które możemy tutaj organooptycznie i słuchowo sprawdzić, ponieważ my nie posiadamy stacji mobilnej diagnostycznej, że moglibyśmy bardziej specjalistycznie czy wykonać takie, załóżmy, kontrolę drogową.
Czy inni organizatorzy takich wyjazdów dla dorosłych, dla dzieci powinni sięgać po pomoc policji i czy to robią na co dzień?
Można powiedzieć, że bardzo dużo mamy takich kontroli i praktycznie wszystkie wycieczki są kontrolowane przez patrole ruchu drogowego lub inne, które są wolne.
Zaraz po kontroli ruszamy w drogę. Kierunek na Chmielnik, Pierzchnicę, Ostrowiec. Przed nami troszeczkę więcej niż sto kilometrów. Powinniśmy tam w półtorej godziny dojechać. I tak, jak czary mary, deszcz zaczął padać, ale na pewno się skończy. Wiem, bo tam byłem. I już jesteśmy w Bałtowie. Zaraz zobaczymy, co się tutaj ciekawego zmieniło. Na razie witają nas dynie. Deszcz się nasila, ale za chwilę pogoda się poprawi i będziemy mieli doskonałe warunki do zwiedzania.
Pierwszym elementem, który będziemy zwiedzać, to planetarium. Tu się wiele zmieniło. Wsiądziemy do specjalnych kapsuł i udamy się na wycieczkę w wirtualny świat za pomocą gogli. W nich będziemy widzieć zmieniający świat park jurajski. Tam będziemy wędrować, poruszać się i oglądać prehistoryczne zwierzęta.
On mnie czepie. Tego dużego! A to ja.
To ja. Ej, co to kieruje? To nie my!
O, ej! Mam dinozaura. Gdzie masz go?
Gdzie masz? Czekaj, gdzie masz tego
Ja mam.
Olek!
To ja. Strzelać!
Dawaj go! Byłam cały czas w wodzie. To nie jest taka łatwa sprawa z tym. To jeździ cały świat.
Ej, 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 ja Matko kochana, jedziemy do tyłu?
Dla mnie.
Nie, lądujemy w każdym drzewie.
Mokro, także idziemy bardzo ostrożnie, są poręcze, warto się trzymać.
Dzień dobry, kochani, witamy na sabatówce. Polecam może schować się pod parasol. Schowajcie się troszeczkę pod parasole, jeśli można. Także, kochani, możecie śmialutko tutaj pod drugi parasol też się schować. A na początek będę chciała troszeczkę wam poopowiadać o pewnych ludziach, którzy żyli bardzo dawno temu, rozpalali ogniska, budowali osady i nie wyobrażali sobie życia bez zabawy, rodziny i ognia. A mowa oczywiście o naszych przodkach Słowianach. Jak myślicie, kochani, jak oni mogli się bawić? Były czasy bez prądu, telefonów, elektryki, a no zabawa była przednia. Macie jakieś pomysły, jak się bawili nasi przodkowie Słowianie?
No co mogli robić? Spotykali się przy ognisku i co robili? No oczywiście, że tańczyli. Kto lubił was taniec? Ja na przykład bardzo. Ja znam, wasi rodzice znają. Wyobraźcie sobie sytuację, ja podbiegam i mówię, ganiasz. Co to za zabawa? No w berka! Otóż to, nasi przodkowie grali na przykład w berka, a jak berek, to jakie jeszcze zabawy? W chowanego, dokładnie. Za rączki robicie kółeczko, dobra? Super, kochani. Bardzo mnie to cieszy, że jest chęć mimo tej pogody troszeczkę deszczowej na wspólną zabawę. Dobrze, kochani, nie ma na siłę nic, ale zastanówcie się, może jednak jeszcze chęci ktoś tutaj dołączyć do zabawy ma. Super. Widzę, że dobra ekipa. To tak, jeszcze każdy robi teraz kroczek do tyłu. Kroczek do tyłu, super. I puszczacie się za rączki, dobra? Zostajecie w miejscu. Ja wchodzę w środek. Czy ktoś kojarzy, co to za zabawkę tutaj ma? Konie, to są nawet hobby horsy. Jeden chyba trafi do ciebie. On ma na imię Tęczuś. Tutaj mamy Kajtusia. Kajtuś trafi do ciebie.
Padało, ale daliśmy radę. Potem zostaliśmy zaproszeni do chaty słowiańskiej, gdzie było fantastyczne spotkanie.
Dzień dobry wszystkim! Ja jestem słowiański kupiec Dusigrosz. Kłaniam się wam serdecznie. Witam was w mojej chacie. I mam do was takie pytanko. Czy wy, kochani moi, słyszeliście kiedyś coś w ogóle na temat Słowian? Kto to byli Słowianie? Słuchajcie, żebyście najprościej mogli to zrozumieć, to powiem wam tak. Wasza pra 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 i tak pięćdziesiąt razy babcia. I pra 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 i tak pięćdziesiąt razy dziadek byli Słowianami. Bo Słowianie to przodkowie Polaków. A wy jesteście Polakami, tak? No właśnie. Zanim nazwaliśmy się Polakami, to byliśmy jednym z ludów słowiańskich. Zapamiętajcie to sobie. A nazwa Słowianie pochodzi od słowa słowo.
Pochodzi od słowa słowo. Pamiętamy, bo Słowianie byli ludźmi, którzy umieli porozumiewać się przy pomocy słów.
Spotkanie z Dusigroszem było bardzo ciekawe. Później poszliśmy na obiad i w tym czasie pogoda, tak jak przewidziałem, poprawiła się. Kolejny element to safari. Na obszar parku dostaliśmy się takimi oto pięknymi autobusami.
No to teraz jedziemy na lekcję. <laughs> Tak jak w Stanach Zjednoczonych dzieci do szkoły. My tych, o, chyba mu zimno, zobaczcie, chyba się będzie schował się. Ale to nic, my tutaj do tego, do tej zagrody przyjedziemy na koniec zwiedzania, to może jeszcze wyjdzie. A przy zagrodzie wielbłądów, przy tej szopie leżą bardzo malutkie owieczki. O, jest i duży wielbłąd. Te malutkie owce to croissant, najmniejsze owce na świecie. A ten wielbłąd, którego widać, to jest samiec, ojciec tego maluszka, którego widzieliśmy. Te, które nie mają poroży, to są samice, łanie i małe, młode ciel- cielaki tegoroczne. A z porożami to samce, byki. Poroża co roku są zrzucane i co roku odrastają im ponownie. Zrzucają na koniec zimy, a od wiosny zaczynają im rosnąć. Rosną do jesieni i to bardzo szybko rosną, bo centymetra, nawet półtora centymetra na dobę jest.
Przerwij chyba albo na pół może.
Ta malutka jest fajna. Zobacz, Zuzia. Nie Czekamy. Zobacz, to jest konik malutki.
Jak już zobaczone po tej stronie, to
Oprócz ciebie drugiego nie widać.
Wody na chwilę.
Chodź, tu idziemy do osła. Żebyś nie był taki mocny. Dobra. Jedzie osiołku, tak.
Nie. Ale mogą ugryźć.
Słuchajcie, przeważnie gryzą. Można osiołka głaskać.
No rękę ją. Tam idziemy do góry?
I wszystko, co dobre, też się musi kończyć. Wracamy do domu szczęśliwi i zadowoleni. Jak przepowiedziałem, pogoda tam dopisała. Wyjazd był fantastyczny, dzieciaki zadowolone. Wracamy szczęśliwie do domu.